Witam na kanale i dziś zapraszam Was do Rossmanna. A jednocześnie mam takie pytanie, bo różne opinie słyszałam na temat szamponów tych marki Rossmann, te co właśnie Wam pokazuję. I mam pytanie, czy stosowałyście? Jeżeli tak, to które Waszym zdaniem najlepsze? Bo okazuje się, że te markowe szampony, które są, to podobno mają różne parabeny i nie są wcale takie dobre. Ale zobaczymy, jakie tutaj w ogóle są te szampony tej firmy ISANA. Ten, co tutaj mam, do włosów zniszczonych, uszkodzonych, z miodem i wanilią. I w składzie co tutaj jest? Jeszcze jest przeciwłupieżowy. Akurat chyba jest dostawa i tutaj trochę jest hałas, za co przepraszam. Ten jest też ISANA przeciwłupieżowy do włosów suchych. Oj, przepraszam. A ten jest jakiś taki bardzo delikatny. Kwiat bawełny i haber bławatek. Może ten weźmiemy, zobaczymy. A ten. I są jeszcze różne odżywki. A to jest odżywka. Ale szampon też jest taki. Do włosów suchych, pozbawionych blasku. Ten już pokazywałyśmy. I jeszcze jest tam ten migdałowy. Jeszcze ten migdałowy tam jest. I jeszcze jest ten do włosów farbowanych i tonowanych. Nie wiem, powiem Wam, że nie wiem. Nie miałam tego szamponu nigdy, ale słyszałam gdzieś, że podobno są dobre.
Do włosów zmęczonych i suchych. Bez silikonów. No zobaczymy jak to. Tu jeszcze widzę, że jest woda brzozowa. O, to też może by było dobre. Zobaczyć. Ta. Więc teraz tak, ceny szamponu 6,29 są wszystkie. Odżywki wszystkie firmy ISANA 7,29. A widzę, że są tu jeszcze takie saszetki. Jak ktoś ma włosy jasne, to jest też ten srebrny szampon. Pojemność 300 ml. Cena 12,49. A te jaką mają pojemność? Też 300 ml wszystkie szampony mają. Firmy ISANA. A odżywki 250 ml. To jest akurat, to jest maska do włosów. Oj, to przepraszam, widzicie? Szybko, szybko. I one są te maski po 11,49. A tu jeszcze jest taka jedwabisty połysk. Może i dobre. Zobaczymy. Ale jest też szampon w kostce. Cena za ten szampon w kostce 19,99. Nie miałam, nie wiem. Ale tu jest szampon do włosów suchych i normalnych tej firmy ISANA. No ciekawa jestem, zobaczymy, sprawdzimy. Pojemność za to jest 300. Tych cienkich i farbowanych. To jest odżywka. Odżywka.
Dobrze. I ampułki są do włosów nadające połysk. Kuracja tygodniowa bez spłukiwania do wszystkich rodzajów włosów. 21,49. My nie potrzebujemy na razie. To nie weźmiemy. I tu są ampułki do włosów, takie hydro jeszcze. Ta jest do wszystkich rodzajów włosów. Tygodniowa 7 razy 3 ml. 21,49. I też warto do Rossmanna czasem zaglądać, bo oferta jest taka fajna. Zobaczcie, zestaw taki szczotka, grzebień i lusterko za 9,99 z 40, więc to pewnie jakaś walentynkowa wyprzedaż. A co to jeszcze tu mamy? Maski do włosów. A to prezent dla babci, dlatego, no widzisz, nie doczytałam. Maski. Ta jest pomarańczowa. Jest jeszcze do włosów zniszczonych. 18,49 one kosztują. I 275 ml mają. Także dosyć duży tu jest wybór, widzę. Olejek arganowy też. Ja akurat olejek arganowy mam sprawdzony, to ten. Do wcierania włosów. Ten. Z tego jestem zadowolona olejku, to mam sprawdzone z tej firmy. Szamponów nigdy nie miałam. Zobaczymy, wzięłam dzisiaj ten bawełniany. I zobaczcie, jeszcze są tutaj takie arganowe. Ale jeszcze są tu do włosów farbowanych. To jest szampon nadający kolor. 250 ml. I one są po 10,49. Jest jeszcze taki blond i glanc. Farbowanych do włosów blond i farbowanych na blond. I jest jeszcze taki do włosów zapobiegający, a to keratynina i objętość.
A to do włosów lokowanych, kręconych i farbowanych. Proszę, też jest taki. To już było tamten. I jest taki odbudowujący szampon do mocno zniszczonych. I te szampony, co Wam pokazuję, wszystkie są w tej samej cenie, 10,49, ale jest super oferta na odżywkę taką ekspresową.
Ładne to? Ładne.
I jest jeszcze taka maska do włosów zniszczonych i łamliwych. Pojemność 100 ml. I ona jest za 14,99. Ja dziękuję za dotychczasowe subskrypcje, za oglądanie. Jest mi bardzo miło z tego powodu. A za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam.